W dzisiejszym odcinku wykonamy uwielbianą przez wszystkich klasykę, czyli french konstrukcyjny w kształcie Monroe. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Natalka Trefon.
Cześć.
Gość specjalny przyjechała po to, żeby pokazać kształt, który jest nieco zapomniany, ale wart opowiedzenia, jak go robić. I jest to
Monroe. Taki troszkę kwadrat, trochę balerina, ale myślę, że ocenicie to sami.
Będziemy go robić we frenchu konstrukcyjnym, nieśmiertelnym frenchu. A kiedy robimy cokolwiek z frenchem, to czego używamy?
Igloo White Cream.
Dokładnie. Jest konstrukcja, jest Igloo White Cream. Zaczynamy! Na odtłuszczoną płytkę paznokcia zaaplikujemy Acid Free Primer. Jako bazę i szkielet użyjemy żel Take Your Time, łożysko przedłużymy za pomocą Easy Shape Cover, białą końcówkę zbudujemy Igloo White Creamem, lepką warstwę przed piłowaniem przemyjemy cleanerem Wipe Off, a całość nabłyszczymy topem Wet Look. Skórki oczyścimy za pomocą frezu numer 9. Do skrócenia naturalnego paznokcia oraz opracowania materiału użyjemy pilnika 180 na 240. Paznokcie przedłużymy za pomocą fioletowych form. Żel rozłożymy dwustronnym pędzelkiem w rozmiarze 4, ścianę covera wyrównamy pilnikiem Slim 100 na 180, powierzchnię opracowanego paznokcia wyrównamy polerką 180 na 220, skórki odsuniemy kopytkiem, szkielet oddzielimy za pomocą Mixing Toola. Wykończenie Frencha wykonamy za pomocą Master Nail Art 003, a linię światła wyrównamy pędzelkiem 007. French konstrukcyjny, w przeciwieństwie do malowanego, daje nam możliwości konstruowania bardzo wielu zdobień. I gdybym miała pracować w salonie i robić zwykłego Frencha, takiego po prostu białą końcóweczkę, taki klasyk, to bym go malowała, bo tak jest szybciej. Ale jeśli chciałabym się wyżyć artystycznie, tudzież zrobić jakieś zdobienia wbudowane, no to nie ma wyjścia, nie jesteśmy w stanie ich wymalować. Dlatego warto jest znać obydwie techniki i stosować je zamiennie. Po zdezynfekowaniu swoich dłoni i dłoni klientki przystępujemy do opracowania paznokci naturalnych. Przy pomocy frezu numer 9 oczyszczamy skórki oraz nabłonki przyrośnięte do płytki paznokcia. Obroty na frezarce ustawiamy na 18 tysięcy. Płasko do powierzchni płytki, ruchem podpychająco-odpychającym poruszamy się od jednej do drugiej strony w przeciwnym kierunku do obrotów frezarki. Za pomocą pilnika 180 na 240 skracamy wolny brzeg i matowimy powierzchnię naturalnego paznokcia. Matujemy płytkę od strony skórek do wolnego brzegu. Pracujemy bez nacisku, aby płytkę zmatowić, a nie spiłować. Następnie odtłuszczamy fioletowym cleanerem. Zanim przejdziemy do pracy, wszystko sobie rozpiszemy na kartce. Ważne jest, żebyście doskonale rozumieli, jak ma wyglądać kształt Monroe. Szczególnie, że on z niektórej perspektywy może wyglądać trochę jak kwadrat, Trochę jak ballerina, a przecież chodzi o to, żeby zrobić Monroe i żeby wiedzieć, w których elementach będą te różnice. Patrząc na kształt Monroe z profilu bocznego, możemy go pomylić z kwadratem, ponieważ krawędzie oraz górna powierzchnia muszą być do siebie równoległe. Natomiast patrząc na paznokieć z frontu, przypomina nam balerinę, ponieważ wolny brzeg jest zwężony. Przechodzimy do podłożenia formy. W tym celu przecinamy górną perforację i wyrywamy kółeczko. Dzięki temu będziemy mogli swobodnie i idealnie dopasować formę bez przyklejania się do rękawiczek. Delikatnie doginamy do naturalnego tunelu i sprawdzamy, w jaki sposób mamy dociąć formę. Jeśli przyłożymy ją do wolnego brzegu i zobaczymy, że po bokach mamy luki, to zasada przy podkładaniu formy jest taka, że to, co nam przeszkadza, musi zostać wycięte. Kiedy forma przylega tylko w środkowej części, to znaczy, że ten fragment musimy wyciąć, żeby ją idealnie dopasować. Docinamy, przymierzamy, czy jest w porządku. Jeśli nie tworzą się żadne luki pomiędzy formą a naturalnym paznokciem, oznacza to, że jest idealnie dopasowana pod przedłużenie i możemy przystąpić do dalszej pracy. Na naturalną płytkę aplikujemy Acid Free Primera, nakładamy go tak jak zwykły lakier. Następnie odklejamy formę z papierka. Dolne listki sklejamy poza dłonią, w ten sposób łatwiej nam będzie je równo zlepić. Podkładamy formę. Na tym etapie musimy znać długość naszego paznokcia. W tym celu przymierzamy już do tych, które przedłużyliśmy wcześniej. W tym wypadku przedłużamy do numeru 4 na formie. Aby stworzyć tunel naszego kształtu, delikatnie zamykamy samą końcówkę formy. Żel Take Your Time wcieramy jako bazę oraz tworzymy nim szkielet. Aplikujemy minimalną ilość, tak aby powstała bardzo cienka warstwa. Jeśli powierzchnia będzie gładka i błyszcząca, to znaczy, że produktu jest zbyt dużo i musimy ściągnąć nadmiar. Następnie dobieramy większą porcję i aplikujemy na formę. Delikatnymi ruchami, pracując w powietrzu, tworzymy szkielet. Pamiętajmy, że krawędzie muszą wychodzić względem krawędzi naturalnego paznokcia, dlatego już na tym etapie musimy tego pilnować. Zbieramy nadmiar produktu. Delikatnie przecieramy powierzchnię szkieletu do naturalnej płytki. Utwardzamy przez 30 sekund w lampie. Do stworzenia łożyska, czyli potocznie mówiąc jajeczka, użyjemy Easy Shape Cover. Nabieramy minimalną porcję materiału i na powierzchni naturalnego paznokcia tworzymy warstwę poślizgową. Następnie dobieramy trochę większą porcję i nakładamy na łączeniu paznokcia z formą. Odwracamy pędzelek włosiem do siebie, tak jakbyśmy chcieli namalować kształt linii uśmiechu na powstałym szkielecie. Dobieramy kolejną porcję produktu, tym razem nakładamy go w miejsce apeksu. Pracujemy na powierzchni żelu tak, aby nie tworzyły się nierówności. Od lewej do prawej strony, wyrównując powierzchnię materiału, aż dojedziemy do linii uśmiechu. Teraz musimy pamiętać, aby stworzyć równą ścianę potrzebną do zbudowania białej końcówki. W tym celu, trzymając pędzel pod kątem 45 stopni, wyciągamy tak jakby taką nitkę z żelu i tworzymy Frencha. Powoli, nie spieszymy się. Utwardzamy w lampie Multiled przez 30-60 sekund. Za pomocą pilnika Slim 100 na 180 wyrównujemy kształt linii uśmiechu. I tutaj dwie podpowiedzi. Po pierwsze, nie tępimy krawędzi, ponieważ posłużą nam do wykonania idealnej ściany, która będzie jak żyleta. A po drugie, do czasu piłowania linii uśmiechu nie ściągamy formy, ponieważ gdybyśmy to zrobili, może się wydarzyć, że podczas piłowania przy jakimś mocniejszym ruchu zniszczymy nasz szkielet i cała praca pójdzie na marne. Cleanerem Wipe Off przemywamy całą powierzchnię, łącznie ze szkieletem. Kształt jajeczka stworzył nam ścianę i w tym miejscu potrzebujemy wypiłować kąt prosty, 90 stopni. Przykładamy pilniczek prostopadle do szkieletu i przesuwając się w bok, czyli w różki jajeczka, przechylamy pilnik pod kątem, aby płaska część pilnika dolegała do szkieletu. Wyrównując boczną część linii uśmiechu, nasz pilnik zostawia na wałach bocznych delikatny ślad pyłu, dzięki czemu będziemy mogli porównać, czy nasze wąsy będą symetryczne po obu stronach, zostawiając ślad również po drugiej stronie. Jajeczko jest gotowe. Teraz możemy przystąpić do ściągnięcia formy. Przy pomocy narzędzia Mixing Tool delikatnie podważamy i oddzielamy szkielet od formy, odklejamy listki od palca i delikatnie ściągamy w dół. Odpylamy miękkim pędzelkiem i przechodzimy do aplikowania białego żelu budującego Igloo White Cream. Następnie dobieramy większą porcję materiału, rozkładamy na środek szkieletu i budujemy całą końcówkę tak, aby wyrównać do poziomu jajeczka. Jeśli jest taka konieczność, dobieramy maleńką porcję żelu, a następnie pędzelkiem Master Nail Art 003 dojeżdżamy do rożków. Pędzel do żelu wycieramy w suchy wacik, aby mieć mniej piłowania, przecieramy biały kolor, który najechał na jajeczko. Utwardzamy w lampie Multiled przez 60 sekund. Przemywamy cleanerem Wipe Off i przechodzimy do piłowania. Zaczynamy piłowanie od zamknięcia paznokcia w tak zwanych ramach kształtu. Nadajemy kształt, który chcemy wykonać, w tym wypadku Monroe. Przykładamy pilnik prostopadle do paznokcia, kształt piłujemy na prosto. W taki sam sposób, jakbyśmy chcieli wypiłować paznokcie w kształcie kwadratowym. Następnie przykładamy pilniczek do ściany bocznej, tak by pilnik był ułożony pod delikatnym kątem. Nie bujamy pilnikiem. W ten sam sposób piłujemy drugą ścianę. Patrząc na paznokieć z boku, przechodzimy do wyrównania krawędzi. W tym celu przykładamy pilnik od spodu, wyrównujemy krawędzie przedłużonego paznokcia z naturalnym i również nie bujając pilnikiem, wykonujemy krótkie, szybkie ruchy, dzięki którym uzyskamy prostą krawędź. Dokładnie te same ruchy powtarzamy po drugiej stronie paznokcia. Sprawdzamy, czy krawędzie są równolegle i jeśli jest taka potrzeba, poprawiamy. Sprawdzamy, czy krawędzie są równoległe, czy są takie same i jeśli nie są, to nie idziemy dalej, tylko poprawiamy do skutku, pilnując, żeby nie przepiłować. I teraz uwaga, pamiętajcie, że kiedy chcemy ocenić, czy coś jest równoległe, proste, tudzież takie jak ma być, nie patrzymy tylko z jednej perspektywy, ale z kilku. Z kilku perspektyw i najlepiej kilka razy.
W celu wyrównania górnego łuku przykładamy pilniczek od skórek pod kątem mniej więcej 30 stopni. Nie odrywając pilnika, przyjeżdżamy po całej długości paznokcia, pamiętając, aby od apeksu górny łuk biegł na prosto, równolegle do krawędzi. Następnie dzielimy optycznie paznokcia na dwie części. Pierwsza część będzie miała długość mniej więcej 1/3 długości, a druga 2/3 długości. Aby zaokrąglić górną część, wykonujemy półokrągłe ruchy pilnikiem. Pozostałą część paznokcia piłujemy na prosto. Przykładamy pilnik na płasko do ściany bocznej i wykonujemy ruchy jednocześnie w górę i w dół. Musimy zawijać pilnik od jednej do drugiej strony paznokcia. Te dwa ruchy musimy wykonywać jednocześnie. Teraz bardzo delikatnie opracowujemy materiał przy wąsach, uważając na to, by ich nie przepiłować. Została nam do wyrównania linia włosa. W tym celu patrzymy na paznokieć od strony tunelu i przymykając jedno oko wyrównujemy tak, aby cała długość tunelu miała jedną grubość. Całą powierzchnię wygładzamy polerką o gradacji 220. Odpylamy miękkim pędzelkiem i jeśli na powierzchni produktu zobaczymy małe bąbelki powietrza, wtedy możemy użyć primera bezkwasowego, który je zatuszuje i pod topem nie będą widoczne. Następnie całość paznokcia pokryjemy wet lookiem. Najpierw musimy odepchnąć skórki kopytkiem. Prowadzimy pędzel stopem na płasko i delikatnie w powietrzu pokrywamy całą powierzchnię. Do stworzenia idealnej linii światła użyjemy pędzelka Master Nail Art 007. Utwardzamy w lampie Multiled przez 30 sekund. Czekamy około 1 minutę i przemywamy cleanerem Shea Super Shine Effect. Pamiętajcie, aby lepką warstwę ściągać z góry na dół. Dzięki temu nie rozmarzemy jej na skórkach ani na wale okołopaznokciowym. Suchym wacikiem polerujemy powierzchnię paznokcia, aż usłyszymy charakterystyczne skrzypienie. Gotowe! Tak prezentuje się idealny french konstrukcyjny w kształcie Monroe. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, czy będziecie robić frenche konstrukcyjne, czy podoba Wam się Monroe, jaki kolejny kształt chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. I pamiętajcie o tym, że jesteśmy zawsze w czwartki o godzinie 17. Jeśli szczęśliwi czasu nie liczą oraz dni i nie wiecie, kiedy nadchodzi czwartek, no to najlepszym sposobem jest, żeby nas subskrybować. I tutaj uwaga, sama subskrypcja nie wystarczy. Trzeba jeszcze wcisnąć dzwoneczek obok i wtedy na pewno dowiecie się, że weszliśmy z nowym materiałem specjalnie dla Was. Dzięki za uwagę. Cześć!